Bardzo często pytacie Państwo, o co chodzi w sporze o prokuraturę. Donald Tusk, który chce rękoma Bodnara przejąć tak naprawdę władztwo nad prokuraturą krajową w sposób nieuprawniony, na podstawie świstka z opinią, a nie na podstawie ustawy, chce odwołać prokuratora z ponad 30-letnim stażem pracy, ciężkiej pracy z przestępczością w prokuraturze. Zarówno prokurator Ostrowski, jak i prokurator Hernand, jak i wszyscy niemal prokuratorzy Prokuratury Krajowej mają w tym sporze rację, dlatego że Adam Bodnar nie może zwalniać prokuratora krajowego bez zgody prezydenta Rzeczpospolitej. Pytacie, o co chodzi, to powiem, o co chodzi. Przecież Adam Bodnar i Platforma Obywatelska powiedziała, że będą rozdzielać funkcję prokuratora generalnego od ministra sprawiedliwości. Dlaczego tego nie robią? Ano dlatego, że dzisiaj chcą czyścić polską prokuraturę, a to jest bardzo niebezpieczne dla bezpieczeństwa wszystkich Polaków. Dzisiaj to mafie zacierają ręce.